Faktycznie.
Tu jest marmur.
Zobaczcie to.
Przepiękny. Kominek stary, nie wiemy czy oryginalny.
I zobaczcie datę 1872.
Czyli raczej oryginalny. Piec, witraż, który ktoś stłukł.
Szkoda.
No, piec jest magiczny.
Tylko ten kominek, on musiał być jeszcze starszy, bo zobaczcie widzowie, ten kominek chyba jest 1574.
Albo ta część kominka, tego nie wiemy.
No i tu jeszcze coś takiego.
Sosjerki.
No. Też.
Patrz, i wszystko chodzi, nie? Kochani, mamy ogromne szczęście. Dzisiaj jesteśmy pod zamkiem barona von Münchhausen. Münchhausen.
Münchhausen, tak.
Bardzo ciężko nam wymówić po niemiecku. <laughs> To się nazywa zamek barona von Münchhausen z 1840 roku. Dobra. <laughs> Ale to jest taka perełka i jeszcze znamy historię tego zamku. Bardziej znamy historię tego zamku od lat 60. tak naprawdę, ponieważ w latach 60. już tutaj był i PGR, i były kolonie organizowane dla dzieci.
Tak.
Są dzieci, które to pamiętają, które biegały tymi korytarzami.
Widzowie, kto z widzów pamięta, był tutaj kiedyś, to prosimy bardzo, zostawcie jakiś komentarz, jak tu było w ogóle.
Tak, jeżeli ktoś ma stare zdjęcia, bo to jest taka perełka, słuchajcie, że w głowie się nie mieści.
O.
Ten teren, z tego co mówił nam starszy pan, który do nas podszedł przed chwileczką, był bardzo zadbany. Tutaj też małżeństwo, które się przy nas zatrzymało i też nam wszystko pokazało, też ci państwo nam mówili, że tutaj kwitły róże, wszystko było wykoszone, nie było żadnych krzaków, były tylko duże, stare drzewa przy tym zamku. Wszystko było po prostu mega, mega zadbane.
No dobra, wchodzi się tędy.
Tak, wchodzimy tędy i wiemy, że możemy tędy wejść. Więc tak mało pałacowo, bo bokiem. Już musisz uruchomić lampkę.
Tak jest. O. I nastała jasność.
Tu wiemy, że za tymi kratami, my żeśmy sobie wymyślili, że tu pewnie była jakaś kapliczka. Nie, nie było żadnej kapliczki. Za tymi kratami były ławki, stoły.
No tak.
Tu wiemy, że mieszkał stróż tego zamku. Były pomieszczenia stróża. Tak, mieszkanie właściwie.
Okej. Mieszkanie.
I wiemy, że zamarło życie w tym zamku na początku lat 90.
Ojej. A szkoda.
Ogromne.
No, wszystko nowe. Tutaj nic starego niestety, żadnych starych mebli nie znajdziemy.
Mhm.
O, to ciekawe, zobaczcie. Dziwne takie. Okej, dobra, idziemy tędy, tak?
Tak. Nie wchodź do każdego pomieszczenia, Szymon.
Ale tutaj ostatnia linia obrony w tym zamku, słuchaj. Tutaj walczyli do końca.
<laughs> Tak, walczyli, no rzeczywiście.
<laughs>
To niewątpliwie.
A tutaj zobaczcie, ze starego kredensu. Chodź, Asiu, coś zobaczyć.
No.
Chodź. Patrz. To ze starego kredensu jakiegoś, nie?
No co to? Z masą perłową jeszcze.
Tak.
Mhm. Tak, no tu jak się idzie przez te korytarze, no to jest taki typowy PRL z boazerią, która już w całości odchodzi, więc niestety nie ma tutaj tych takich typowo zamkowych cech, bo może stolarka w niektórych miejscach jest oryginalna, bo może nie, ona nie musiała tutaj na tym poziomie być taka okazała. Natomiast widać, że to są pomieszczenia przebudowywane na potrzeby organizowania tych eventów, które się tu odbywały.
Czyli zabawy, potańcówki, wesela. Tak?
Chrzciny, wszystko tak naprawdę, dyskoteki.
Wiesz.
Ten starszy pan mówił, że co tydzień były tutaj dyskoteki.
Jakie stare, fajne drzwi zostały tutaj.
Mhm.
Tu gdzieś było wejście, tak? To główne takie.
Tak. <laughs> Można się zgubić.
Ale musimy się odnaleźć.
<laughs> Można.
<laughs> Nie wiem, jak tu wyjdziemy stąd w ogóle, bo słuchajcie, tu są w ogóle takie zakamarki. Zobaczcie, tu był kiedyś piec kaflowy.
Tak, to jest mega labirynt. Niektóre pomieszczenia są zamknięte na kłódki, do których nie można wejść i oczywiście nie będziemy wchodzić.
Tak.
Te kafle to oczywiście PRL, bo tutaj były kuchnie.
Tu była kuchnia? A masz, no.
Tu były wszędzie kuchnie.
A to był chyba, kurczę, tu piguła była.
Tak? No na pewno było jakieś stanowisko dla pielęgniarki czy lekarza.
No. Tak. Zobaczcie, widzowie. No i wejście. Ale zobaczcie jeszcze te detale, kurczę. To jeszcze zostało z pałacu. To były drzwi jeszcze pałacowe wykopane przez jakiegoś buraka.
Mm.
O, a zobaczcie tutaj schody marmurowe.
Jeszcze marmurowe. Mhm.
Marianna Orańska.
Zobaczcie, to jest jeszcze prawdziwy marmur. Tego na szczęście nie udało się wyrwać, przewieźć, przenieść.
Albo zapomnieli po prostu o tym.
<laughs> No i niech sobie nie przypominają, coś pięknego.
Dobra, to wchodzimy do góry?
Tak, jakieś stare łazienki PRL-owskie, tu nic ciekawego nie ma w tych łazienkach.
Dobra. Mhm.
Tu pomieszczenia takie wąskie, już poprzedzielane regipsami, z tego co nam Państwo opowiadali.
A tu też jakaś większa sala z boazerią a la PRL.
Mhm.
Starymi lampami, też takimi typowy PRL, tak.
Typowo. Tak. Nie lubimy, ale posadzka, zobaczcie to wszystko. Stare, dębowe.
Ale tak, posadzka i zobacz, co się dzieje na suficie i na brzegu, jak są wykończone ściany na górze.
Mhm. To są te lampy perelowskie, zobaczcie, jaka tragedia.
Coś pięknego.
Okej. <laughs>
Tu są schody, zaraz pójdziemy wyżej, bo tam wyżej jest ta sala balowa, prawda? Ta główna.
Tak, chyba tak.
Tu jest główne wejście. Tak, to jest główne wejście.
Aha, okej.
I to główne wejście też jest marmurowe.
Tak, no, faktycznie, tak.
Zobacz. Tu jest marmur.
Zobaczcie to.
Przepiękny. Kominek stary, nie wiemy czy oryginalny.
I zobaczcie datę, 1872.
Czyli raczej oryginalny. Tylko pomalowany tragicznie.
No. No. Tu jakiś święty chyba? Albo jakiś herb, nie wiem. I tu wejście, zobaczcie.
Tutaj zobacz nad drzwiami.
Aha, też. To musiało być witraże jakieś chyba też, wiesz?
Na pewno.
Bo takie szybki to raczej
Tu była jakaś sala wykładowa.
była sala wykładowa i państwo, którzy nas zaprowadzali, mówili, że musieli tutaj te podpory porobić, bo tutaj wchodzili i rozkradali to wszystko, co tu zostało.
Tak. Tutaj też łazienki.
Mhm.
Zobacz. Faktycznie to było na podkolonie robione wszystko.
Asiu?
Tutaj mamy ten piec kaflowy z witrażem, a tam jest ta sala i dopiero wejdziemy na górę.
O kurczę, tak, tu jest ta. Zobaczcie ten piec. Ale historia sztos.
Piec, witraż, który ktoś stłukł.
No, szkoda.
No to piec jest magiczny.
Tak. O, witraż.
Zobacz, jakie te...
Zobaczcie sobie te zdobienia. Kurczę, szkoda, że to ktoś rozbił. A to ten chyba ten święty z tego kominka przy wejściu. Zobaczcie. Zobaczcie te detale, jak to było malowane. Kurczę.
Zobacz, Szymon, futryny, drzwi, jakie są przepiękne i sufit w tym pomieszczeniu.
No.
Tu parkiet, podłoga cała zerwana, nie wiadomo co tu było, ale wszystko jest zerwane.
To musiało być chyba zbyt ładnie.
Mhm.
Tak.
I idziemy na salę balową, która jest sztosem po prostu.
Mhm.
Tu są piękne schody na górę, zaraz też pójdziemy. A sala balowa jest tutaj. Zobaczcie, jakie tutaj są w ogóle sklepienia.
Tak.
Niesamowite.
Kolejne takie podsklepienia.
Te drzwi też mają resztki oryginalnych witraży.
Tak, no to jest ołów chyba w ogóle.
Oryginalnych. O, dokładnie.
No, z ołowiu, zobaczcie.
Tak.
I takie szkiełka wstawiane. To ma setki lat.
W ogóle jakie piękne. Tak, jakie piękne te drzwi.
Setki.
Ogromne. Nie dość, że są ogromne, mega wysokie.
Mhm.
Zobaczcie, po prostu zobacz tutaj, Szymon, te okucia na drzwiach.
Mhm. I kominek. Tylko ten kominek, on musiał być jeszcze starszy, bo zobaczcie widzowie, ten kominek chyba jest z 1574.
Albo ta część kominka, tego nie wiemy, bo ogólnie jest napisane, że zamek jest z 1840, więc to jest trochę niekonsekwencja, chyba że o czymś nie wiemy.
Ale może sam kominek po prostu wstawili tutaj stary z jakiegoś innego zamku, wiecie?
Mhm. Tak.
No bo tak.
Tam była scena, scena też jest przepięknie umieszczona i wykończona i te detale na górze, rzeźbienia niewiarygodne. Stare szafy ukryte. Tutaj były kieliszki na wszystkie imprezy, które się tutaj odbywały. To jest niewiarygodne.
Tu pozostałe stare porcelanki. To nie wygląda na polskie. Zobaczcie widzowie. Takie kurcze, bardzo stare.
Dobrze, coś zostało.
No i tu jeszcze coś takiego.
Sosierki.
No. Tam też.
Patrz, i wszystko chodzi, nie? <gasps> Jezu, jakie to duże. Tu też łazienka była. No, z toaletą. Zobacz.
No kurczę, no.
No.
Też ten pokój jest przedzielony.
Aha.
34, 33.
To jest przedzielone, kiedyś było większe pomieszczenie.
Mhm, mhm.
Tutaj ostatnio też taki pan w święta to gdzieś tam
To było dużo większe, bo ta ściana też jest dostawiona później.
to też
Mhm.
To było jedno wielkie pomieszczenie kiedyś.
przyjechał, mówi, że w którym roku był na kolonii tu?
W 62.
7.
W 62 na kolonii.
Tak, i właśnie przyjechał też właśnie odwiedzić, mówi, że ten, mówi, że aż się...
Dlaczego? Dlatego tam na dole tam jest pomieszczenie, że jeden zlew koło drugiego, bo to dla kolonistów.
A tutaj to już bardziej strych.
To jest strych.
No.
Tak, to jest strych.
No jaki zapach fajny.
No.
Ale ciepło. <laughs>
Cieplutko, no.
No bo dach jest kryty papą.
I tam jest wejście.
Tam jeszcze są schody na górę.
Pewnie na tą wieżę.
Pewnie na wieżyczkę, no. <laughs> Ale boskie, co, Szymon?
Tam jest wejście nad salę tą główną, dużą.
Z tą dziurą taką, tak? Mówi pan?
No ale ja bym tam nie łaził.
No nie, nie.
Tylko rzucimy okiem. Nie będziemy tu wchodzić, bo...
Tu jakieś okno było.
A, to jest... A jakieś zdobienia stare tutaj są z drzewa.
Nie wiem, bo to jest dostawiane. To nie jest po niemieckie.
Mhm.
Aha.
Tak, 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 to jest dostawione, widać, no.
To jest dostawiane. To jest.
Okej.
Widać, bo te drzwi też są przecież też współczesne, znaczy no współczesne, stare, ale na pewno nie pałacowe.
To państwo to na TikToka dajecie, czy na coś? Nie wiem.
Nie, na YouTube'a mamy swój kanał i tak uwieczniamy takie domy, które już są na chwilę przed zawaleniem.
Ale chyba nas wytniecie, czy nie?
Nie, a możemy nie wyciąć? Szymon, masz państwa nagranych?
Co? Nie, no wytniemy. Jak będziecie chcieli, to możemy wyciąć, jak nie chcecie, to możemy zostawić.
Możemy zostawić? Dobrze. To powiemy, że dowiedzieliśmy się dużo od państwa. Super, dziękujemy bardzo. Naprawdę uwielbiamy takie historie. My mamy takie szczęście też, że zawsze do nas ktoś podchodzi, coś podpowie, więc
Może się wyczuwa dobrych ludzi, bo to też tak.
Możliwe?
Był tu pan z Warszawy i chciał to kupić.
nie wiemy, możliwe.
Nawet dzwonił do niej. Dowiadywał się o coś wszystko, ale ona nie chce tego sprzedać.
Dobra.
Mamy dużo takich historii, bo przeważnie te stare domy, takie z fajnym klimatem, pięknie położone, no to jest tak, albo to są nieuregulowane sprawy spadkowe, że na przykład wyznaczono więcej niż 5-10 spadkobierców i nie mogą się dogadać, bo na przykład jeden ma 50%, drugi 10% i ten, co ma 10, blokuje wszystko, a wystarczy, żeby jeden zablokował. Jesteśmy przed mauzoleum, dokładnie 150 kroków w górę od zamku, w którym znajdują się groby mieszkańców i właścicieli zamku. Natomiast wiemy od starszego pana, że te groby są tylko i wyłącznie męskie.
Co ty gadasz?
Co?
Serio?
Serio? Tak mówił starszy pan.
A gdzie kobiety pochowali?
Nie wiem, ale zaraz to sprawdzimy.
Kobiety dalej żyją.
Może. <laughs> Może, może. Także zobaczymy.
Dobra, creepy.
Sprawdzili.
Tak fajnie jest, bo tak, czym pójdziecie wyżej, to zamek jest niżej.
A.
Mhm.
I tam była studnia, tam są pochowane, ale te Niemcy, nie, ale same mężczyźni.
Mhm. Okej.
Aha. Nie wszystkie tabliczki się zachowały, ale tu są.
Ernst Adolf Otto Freiherr von Münchhausen.
Okay.
Ernst
Tu Hilmar.
Hilmar i, czyli dwóch panów i tutaj, a nie, tu wygląda na to, że jakaś pani Luisa.
Luisa. Chyba że to jest
Freifrau Louise.
Freifrau, to kobieta.
No Frau to kobieta, czyli starszy pan się mylił, jest jakaś pani tutaj, a poza tym niektóre grobowce nie mają tych tabliczek, więc nie wiemy, kto tam jest pochowany.
A, widzisz, no. Mhm. Tu jeszcze chyba starszy nawet jest. Hilmar. 1862-1932.
Pan czy pani? Hilman Freiherr von Münchhauser.
On. Tak.
Wygląda na to, że to pan, tak.
A tu gdzieś była jakaś studnia podobno.
I studnia jest chyba z tyłu, tak? I z tyłu jest też, powinien być widoczny staw.
Okej. No jest staw.
Jest?
Jest.
Musiał być.
O. No jest studnia.
Jest studnia?
No.
A widzisz? Ci państwo wiedzieli, co mówią.
Tak.
No jest.
I kto wie, jak to idzie w ogóle, no? Ktoś tam wpadł. Kto tam?
Ono. Takie zwierzę może.
No.
<laughs> Coś słychać było, no.
Kurczę. Patrzcie. Przyświecę wam. A co jakby to szło aż do Kłodzka? <laughs> Do twierdzy Kłodzko. Halo? No. Echo idzie.
Porządnie wybudowane, wymurowane, trzyma się do dzisiaj, niewiarygodne.
Tak. Dobra, uciekamy?
Uciekamy.
Dobra, widzowie, zobaczcie. To już schodzimy z tego mauzoleum. Zostało nam jeszcze puszczenie drona. I na tym chyba koniec. Także pamiętajcie jeszcze, żeby zostawić nam łapkę w górę. Kto jeszcze nas nie subskrybuje, to prosimy o subskrypcję.
I serduszko.
I serduszko dostaniecie od nas oczywiście. A to pomoże nam rozwijać kanał i zwiedzanie takich podobnych miejsc jak tutaj. Także zapraszamy.
Trzymajcie się. Cześć!
Cześć!